Siema, siema, witam was w nowym odcinku z remontu Yamahy. Jak widzicie, silnik tutaj stoi już praktycznie poskładany. Yy, I co, da, co ja wam dzisiaj powiem, no zostały włożone te właśnie nowe części, skrzynia, skrzynia wał, wybierak, wodziki, yy, kosa zmiany biegów. Yy, to zostało włożone wszystko nowe, znaczy tamto co przyszło, czyli to używane w bardzo dobrym stanie. Łożyska nowe na silniku siedzą, uszczelniacze siedzą. Tutaj od kolegi sobie zapożyczyłem takie oto, taki oto specjalistyczny sprzęt. Jest to opalarka. Podgrzewałem sobie ją łożyska, tak żeby bez oporu mi się tutaj złożyło wszystko w całość. Kolega wczoraj akurat przyjechał i mi trochę tam pomógł składać, więc całkiem fajnie. Tutaj zakupiliśmy sobie z kolegą na spółę taki sprzęt. Jak widzicie, jest to klucz, który trzyma sprzęgło. Tak samo mi tutaj kolega przytrzymał, dokręciliśmy to tak jak ma być. Z jednej strony, czyli z lewej, tej, której tutaj są od karteru, to sobie wsadzacie w kosz sprzęgłowy, tam co wchodzą przekładki. Tutaj może, możemy sobie regulować większe, mniejsze, tutaj mamy skręcane, także spoko opcja. Na każde sprzęgło to pasuje, a z drugiej strony, czyli z tej, mamy takie coś jak dwa bolce wystające, którymi możemy sobie przytrzymać magneto, żeby je odkręcić albo dokręcić. Czyli bardzo fajny klucz, na pewno będzie służył. Co dalej ja Wam dzisiaj powiem. Mamy nowy tłok. Nowy tłok przyszedł. Tutaj macie stary. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Może każdy się będzie pytał, jaka średnica, to od razu Wam mówię pięćdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia pięć milimetra średnicy. Tutaj nowe pierścienie. Tłok firmy e, T K R J. Razem mamy sworzeń, zabezpieczenia na sworzeń, pierścienie i tłok. Tłok firmy japońskiej. Tak się prezentuje. Tutaj pisze Made in Japan. Nie wiem, czy to widać.
Także tak to wygląda. Nowy tłok. Założymy tak samo nowe uszczeleczki. I myślę, że dzisiaj silnik będzie tutaj złożony do kupy. Co następnie, no to postaram się coś zrobić z elektryką. Tam już cewka przyszła, manetki przyszły, także powoli będę coś tam robił. Hamulec może odpowietrzę, zobaczymy. I ogólnie co? Łożysko tak samo nowe na... Nie wiem nawet gdzie je mam, ale gdzieś tutaj jest. Łożysko nowe na, na sworzeń tłoka. Tak samo będzie, czyli praktycznie wszystkie łożyska będą nowe. Tutaj nie mam jeszcze powyczyszczonych części, ale to zrobię, żeby było gotowe do składania. I tak to wygląda na tą chwilę. Myślę, że jak złożę silnik, to już tam z ramą, elektryką, tymi legami to jakoś zmieszczę się w tygodniu roboty, bo ciężko z czasem. I na następny tydzień może, jak dobrze pójdzie, silnik już będzie, e, będzie w ramie. Tak, żeby to już móc pomału odpalać i powoli zmierzać do końca remontu. Także tak to wygląda. Co następnie, no to musicie obserwować kanał. Zostawcie subskrypcję w tym momencie, o tutaj gdzie palec. Łapkę w górę, komentarz jaki możecie udostępnić film, jak wam się podoba. I ja tutaj, żeby już nie przedłużać wam filmu, zabieram się do składania reszty silnika. Założę cylinder, tłok, głowicę, tutaj magneto i skrobnik. No i silnik będzie czekał tutaj na stole, żeby go wsadzić w ramę i się zabiorę powoli za ramę. Także, także tak wygląda sprawa rzeczy. No. Nie będę wam tutaj już zanudzał, przedłużał. Zabieram się do składania i widzimy się w nowych filmach. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was. Do następnego razu.